Siema, dzisiaj wam pokażę, jak mieć sesję jednoosobową, czyli taką, gdzie po prostu możemy sami sobie grać bez ludzi na online e, lub e, ze znajomymi. To po prostu, jeżeli chcecie, to zapraszam do odcinka. Po pierwsze, e, co robimy, to sobie wchodzimy e, w mapę, w zakładkę online i wchodzimy sobie, nie, spoko, e, to oczywiście nam nie resetuje żadnej postaci lub coś. E, opuść G T A Online. No dobra, e, sorry za te dźwięki, jak już oczywiście was.
Hey, I'm going, man, before you take advantage.
E, tutaj jak jesteśmy sobie na trybie fabularnym, to wchodzimy sobie w Options, znowu zakładkę online i zagraj tym razem w G T A Online, nie opuść. I tutaj mamy e, takie zakładki jak przyjdź, sesja tylko dla zaproszonych, sesja dla ekipy, ja niestety tego nie mogę. E, zamknięta sesja ekipy, zamknięta sesja ze znajomymi, sesja z znajomymi, e, sesja jednoosobowa. Wybieramy sobie z tych, e, o tych. E, te są najlepsze, polecam. Ja sobie wezmę sesję jednoosobowa. Teraz was będzie wczytywać. Powinno, jakby. Dołączenie do G T A Online. Cięcia nie zrobię, bo nie wiem, jak to się robi. X D. I już mm, oczywiście mnie wczytuje do bloku. Was też może wczytać do bloku, jak macie blok X D. O kurczę.
No i klikacie sobie strzałeczkę w dół y, lub jak gracie na przykład na P C, to tak samo to działa, żeby nie było. Ja to robię na Premium Edition, a G T A normalne jest takie same po prostu. No to po prostu klikacie strzałkę w dół i voilà. Ym, no to zapraszam do kolejnych odcinków. To w takim razie nara, znaczy nara.